Rozdział siódmy. Małe muzeum w piwnicy, opowieść o Prusie z komandusie, obrazek z jadalni, wizyta bandy Kurzawy, bójka z dresiarzami, rozbrajamy nieproszonych gości. Strome drewniane schody prowadziły w dół. Schodziłem, opierając się jedną ręką o ceglaną ścianę. Dziwiło mnie trochę, że nie była mokra. Po chwili stanąłem na podłodze z desek. Moje oczy przyzwyczaiły się do mroku i w promieniu latarki widziałem więcej szczegółów. Wydawało mi się, że piwnica zajmuje połowę powierzchni fundamentów budynku. W rogu pod schodami umieszczono piecyk gazowy centralnego ogrzewania. Dookoła wzdłuż ścian stały półki. Na wprost mnie w równych rzędach ktoś, zapewne były dyrektor Domu Kultury, poustawiał książki. Z kolei obok widziałem różnego rodzaju wykopaliska, głównie lufy i zamki broni palnej, hełmy i drobne elementy ekwipunku wojskowego. Nie brakowało tu również kompotów i butelek wina. Ładne rzeczy, usłyszałem za sobą głos Joli. Aż podskoczyłem. Nie słyszałem, jak schodziła po schodkach. Poświeciłem w jej stronę. Za nią skradali się harcerze i Barbara. Można urządzić niezłą kolację, orzekła Jola, oglądając butelki z winem. Toż to mały arsenał, szeptał Maciek, świecąc na półki z militariami. Mamy tu nawet prawie nowiutkiego szmajsera i karabin maszynowy, mruczał Gustlik. Jest też amunicja, dodał, otwierając skrzynki. Jak to znalazłeś? Zapytała Barbara, patrząc na mnie z podziwem. Dzięki kaloryferom, rzuciłem, patrząc na półki z książkami. Jest tu coś ciekawego? Pytała Barbara. Same interesujące okazy, stwierdziłem. Patrz, wszystkie tomy ustawione są według alfabetu. Mamy tu sporo książek wydanych w Królewcu w dziewiętnastym wieku, dotyczących historii Prus. Dzieła opisujące czasy państwa krzyżackiego umieszczono na najwyższej półce. Niżej jest coś o najeździe tatarskim na Prusy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku oraz o wojnie polsko-szwedzkiej w tym okresie, czyli potopie. Jeszcze niżej ustawiono monografię poszczególnych miast, a na samym dole opracowania o walkach w Prusach Wschodnich w tysiąc dziewięćset czternastym i tysiąc dziewięćset piętnastym roku. No, te ostatnie chyba szczególnie cię zainteresują, mruknęła Barbara. Zobaczymy, odpowiedziałem. Chwilę przyglądałem się książkom. Były w niezłym stanie, chociaż czułem, że ich strony trochę zwilgotniały. Niesiemy książki na górę, orzekłem. Najpierw wyniesiemy je do kuchni, a potem do naszych pokojów. Ustawiliśmy się w łańcuch i szybko opróżniliśmy półki. Potem Jola zabrała jeszcze jedną butelkę wina i słoik kompotu. Z powrotem nasunęliśmy kredens na klapę. Jola, zajmiesz się czasami krzyżackimi, dyrygowałem. Barbara, weźmiesz wieki późniejsze, chłopcy dzieje miast, a ja pierwszą wojnę światową.
Cwaniaczek, usłyszałem komentarz Joli. Każdy zabrał się za swoje książki. Harcerze najpierw pomogli paniom. Potem zamknęliśmy się w swoich pokojach, aby uważnie przestudiować, co każdy z nas miał. Umówiliśmy się, że przy kolacji dokonamy wstępnej inwentaryzacji zbiorów. Książki w moim pokoju były wydrukowane szwabachą, czyli niemieckim gotykiem, krojem pisma bardzo nieprzyjemnym w czytaniu. Postanowiłem odłożyć na później czytanie, skupiając się na obejrzeniu ilustracji i map. Uderzyło mnie to, że nigdzie nie przedstawiono ataku niemieckiej kawalerii. Potwierdziły się słowa olbrzyma. W książce Der Weltkrieg tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście znalazłem mapy bliźniaczo podobne do tych ze skrytki na strychu pułkownika von Breckowa. Natychmiast porównałem oba egzemplarze. No tak, mruknąłem pod nosem. Autor książki korzystał z tej samej mapy sztabowej. Naniósł na nią pozycję obu walczących stron. Zastanawiało mnie, czy to oznacza, że mapa z tysiąc dziewięćset ósmego roku była ostatnią wykonaną przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem, czy też niemiecki historyk po prostu skorzystał z tego, co nie było już potrzebne sztabowcom. Kolacja, powiedziała Jola, zaglądając do mojego pokoju. Już idę, powiedziałem. Włożyłem mapy do biurka i zszedłem do jadalni. Na dole stały już dwa duże talerze z kanapkami i kubki z mocną herbatą. Jedząc, mówiliśmy, co kto znalazł ciekawego. Mamy praktycznie całą historię miast regionu Warmii i Mazur, zaczął Maciek. To nic ciekawego, skomentowała Barbara. Oczywiście zbiór ten ma wartość bibliofilską i dobrze, że mamy te książki. Z tego, co zdążyłam się zorientować, to u mnie nie ma żadnych rarytasów. Muszę jeszcze dobrze przyjrzeć się swojej części kolekcji, odezwałem się. Myślę, że nasze książki mogą jednak przydać się studentom historii do ich badań. Będziemy mogli zorganizować tu czytelnię z prawdziwego zdarzenia. Tak, przyznała Barbara, to mogłoby być bardzo fajne. Studenci mogliby tu nocować i pracować w spokoju. Trzeba nawiązać kontakt z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim, aby przysyłali do nas młodych naukowców, a nie tylko młodzieńców szukających dobrego miejsca do zabawy. Na twarzach harcerzy przez krótką chwilę pojawiły się uśmiechy. A ty co masz ciekawego? Spytałem Jolę. Dziewczyna rozparła się na krześle. Chce ktoś wina? Zachęcała, sięgając po butelkę wyniesioną z piwnicy. Wszyscy pokręciliśmy przecząco głowami. Chcesz mieć zęby bursztynowe? Pij często wino owocowe, zrymował Gustlik. To dobry wermut, Jola była oburzona. W moim zbiorku dominują głównie przedruki starych dzieł opowiadających o najdawniejszej historii Prus Wschodnich oraz o podboju krzyżackim plemion pruskich i jaćwieskich. Znalazłam tam interesującą historię. Przeczytać wam? Skinęliśmy potakująco głowami.
W okolicach dzisiejszego Giżycka w trzynastym wieku swoje siedziby mieli Izegups, wódz Galindów, oraz Skomandus, przywódca plemion Sudawi, Jola zaczęła czytać. Obaj organizowali wyprawy łupieszcze na ziemię polskie i krzyżackie. Skomandus wybrał się przez Galindię i Pomezanię na ziemię chełmińską, gdzie jego wojowie siali spustoszenie. Wyprawie Prusów nie potrafił przeciwstawić się komtur Bertolt von Nordhausen i został odwołany. Na jego miejsce przybył Hermann von Schonenburg, który organizując opór doprowadził do wycofania się Prusów. Jednak Skomandus nie dał za wygraną i wrócił z drużyną liczącą cztery tysiące jeźdźców pruskich i litewskich. Najpierw zdobył zamek Polowist nad rzeką Mokrą. Mieszkający w nim szlachcic, będący lennikiem Krzyżaków, oddał zdobywcom swego wiernego sługę, który miał być ich przewodnikiem. Kolejne etapy wyprawy łupieskiej Prusów znaczyły zgliszcza zamków w Radzyniu, Luppe i Popał. Wojownicy, wojownicy dojechali nawet do Klemensburga nad Nogatem, kilkanaście kilometrów od Elbląga. Wyrżnęli w pień obrońców i dwa tysiące kobiet z dziećmi, które skryły się tam przed najazdem. Fajne czasy, westchnął Gustlik. Potem Skomandus poprowadził wyprawę na Kwidzyn i Grudziądz. Po drodze niszczono wszystkie kościoły i kapliczki. W drugiej połowie trzynastego wieku Krzyżacy podbili znaczną część Prus, jednak wyprawa Skomandusa uzmysłowiła to, z jak potężnym przeciwnikiem przyjdzie im się zmierzyć. Taktyka podbojów prowadzonych przez braci zakonnych polegała na zdobywaniu grodów pruskich, umacnianiu ich i prowadzeniu z nich wypadów na ziemię pogan. Palili wsie, porywali kobiety. Wbrew regule zakonnej, ku niecnym zabawom, wtrąciła Barbara. Dacie mi skończyć czy nie? Jola wściekała się. W krótkim czasie Krzyżacy doprowadzali do wyludnienia okolicznych terenów. Spychali Prusów w głąb lasów lub ich chrystianizowali. Z informacji szpiegów krzyżackich wynikało, że sam Skomandus był w stanie szybko zebrać sześć tysięcy wojowników i mógł liczyć na pomoc ze Żmudzi i Litwy. Pierwsza rejza, czyli wyprawa krzyżacka, liczyła trzy tysiące jeźdźców i pieszych. Krzyżacy porwali tysiące jeńców i uciekli. W czasie kolejnej wyprawy siły krzyżackie zostały zaatakowane przez trzy tysiące Prusów. Bracia zakonni po długiej bitwie pokonali pogan. Trzeci rajd na ziemię Prusów zaowocował porwaniem osiemnastu szlachciców pruskich oraz sześciuset ludzi służby. Na wieść o tym Prusowie zebrali znaczne siły, które ruszyły w pościg za Krzyżakami. Wtedy zdarzył się cud. Gdy Krzyżacy przejechali po zamarzniętym jeziorze Niegocin, lód rozpuścił się, zatrzymując pościg. Kolejne akcje przeprowadzane przez Ulryka von Bayera budziły grozę wśród pruskich plemion. W czasie bitwy nawet trzydziestu wojów pruskich bało się atakować von Bayera.
To chyba kronikarska przesada, wtrącił Maciek. Skomandus w czasie jednej z rejs, ciągnęła niezrażona tą uwagą Jola, porwał gościa zakonu, Ludwika von Liebenzelle. Rycerz ten był podobno urodziwym mężczyzną, którego wdzięk potrafił zauroczyć zarówno kobiety, jak i wojów. Skomandus trzymał Ludwika na swoim dworze, licząc zapewne na okup. W czasie uczty pewien Prus obraził jeńca i ten wyzwał go na pojedynek. Walkę wygrał von Liebenzelle, który w ten sposób odzyskał wolność i powrócił do Malborka. Kolejny sukces krzyżacki to zdobycie przez Mangolda von Sternberga warowni Skamandusa. Ten uciekł razem z rodziną i służbą na Ruś. Gryzł go jednak wstyd za opuszczenie rodzimych stron i powrócił, zgłosił się do władz zakonu i pozwolił się ochrzcić. Był to cios dla wszystkich Prusów. W tym czasie w Prusach wybuchło powstanie. Konrad von Tierberg, który wyruszył, żeby zdusić je, został powitany u wrót ziem Skomandusa przez nawróconego wodza i Ludwika von Liebenzelle. Chłopcy spijali z ust Joli każde słowo. Barbara smętnie patrzyła w blat stołu. Zapewne wyobrażała sobie owego pięknego rycerza. Słuchając, patrzyłem na ścianę pomiędzy oknami. Wisiała tam jakaś spłowiała nieco grafika. Wyobrażałem sobie dzikie leśne ostępy, przez które maszerowały oddziały krzyżackie i pruskie, ich wzajemne podchody. Nagle wstałem. W moich oczach grafika jakby ożyła, przyciągała mnie. Wcześniej nigdy nie przyglądałem się temu obrazkowi. Teraz podszedłem bliżej, nie bacząc na zdziwienie wszystkich związane z moim zachowaniem. Pod szkłem, na pożółkłym kartonie, ujrzałem szaloną szarżę kawalerii na szereg broniących się kozaków. W tle widniały resztki jakiejś budowli. Podpis pod rysunkiem brzmiał: Atak niemieckiej kawalerii według relacji porucznika Tomasa Raubego. Tannenberg tysiąc dziewięćset czternaście. A jednak, wyszeptałem. To ten szturm, o którym opowiadał staruszek z Reszla? Spytał Maciek, stojąc za mną. Pewnie tak, odpowiedziałem. Zdjąłem ramki ze ściany, chciałem obejrzeć karton z drugiej strony. Nic tam nie było oprócz pieczęci drukarni z Drezna. Idziemy spać, rozkazałem, patrząc na zegarek. Była już dwudziesta druga. Szybko uciekłem z obrazkiem do swojego pokoju. Do dziurki od klucza włożyłem kawałek papieru, aby nikt nie podglądał mnie. Na korytarzu słyszałem zwykłą wieczorną krzątaninę, kiedy kolejno dziewczyny, a potem chłopcy szli do łazienki myć się przed snem. Siedziałem i przez lupę oglądałem grafikę. Nieznany artysta wykonał ją w typowym dla tego okresu stylu. Zachował szczegóły uzbrojenia, jednocześnie dodał postaciom niezwykłego heroizmu. Dzieło współgrało jako całość, tworząc jakby fotografię tego wydarzenia, jednocześnie w różnych zakątkach rozgrywały się drobne tragedie. Twarze atakujących kawalerzystów były natchnione, zaś kozackie iście diabelskie. Szczególną uwagę zwróciłem na ruiny w tle. Wiedziałem, że artysta prawdopodobnie usłyszał gdzieś opowieść porucznika Raubego i mógł dowolnie dobrać tło, stworzyć je nie opierając się na opisie konkretnego miejsca. Widziałem resztki niewysokiej budowli, z całą pewnością nieokrągłej.
Na dalszym planie dojrzałem przez szkło powiększające zabudowania jakiejś wioski. To już coś, westchnąłem z zadowoleniem. W duchu postanowiłem wziąć się nazajutrz ostro do szukania skarbu. Po kwadransie leżałem już w łóżku i nie wiem, kiedy zasnąłem. Pawle! Przerażona Barbara potrząsała moim ramieniem. Ktoś próbuje otworzyć drzwi na dole. Była jak zwykle ubrana w piżamę i szlafrok. Natychmiast zerwałem się z łóżka i założyłem spodnie. Barbara w tym czasie dyskretnie odwróciła się. Długo nie mogłam zasnąć, więc przeglądałam książki w moim pokoju, opowiadała. W domu było cicho, tylko harcerze debatowali o czymś półgłosem. Minutę temu usłyszałam szum samochodów zajeżdżających przed nasze muzeum. Wyszłam na korytarz i... Dobra, przerwałem jej. Zobaczymy, co tam się dzieje. Schodziłem po schodach bardzo ostrożnie. Za mną szła Barbara. Wyraźnie było słychać, że ktoś majstruje przy zamku, a potem rozległy się przekleństwa. Żałowałem, że nie miałem żadnej broni, nawet kija, który mógłby odstraszyć intruzów. Stanąłem przy drzwiach. Nagle otworzyły się z łoskotem i poczułem solidne uderzenie pięścią w twarz. Potoczyłem się do tyłu i padłem na podłogę. Na chwilę zamroczyło mnie. Jak przez mgłę słyszałem ryk Barbary. Jej płacz naprawdę przypominał syrenę strażacką. Coś ty za facet! Ktoś krzyczał. Co tu robisz? Ujrzałem nad sobą czterech krótko przystrzyżonych młodzieńców w dresach. Chłopcy byli niewiele starsi od harcerzy. Za nimi stały dwie młodziutkie dziewczyny, które mimo młodego wieku paliły papierosy. Co ty, kurzawa? Odezwała się jedna z nich. Gdzieś nas przywiózł. Dziewczyna była szczuplutka i miała trochę tłuste, rude włosy. Jej twarz ozdabiały piegi. Towarzystwo przezywało ją Ruda. Jej koleżanka zaś prezentowała typ zimnej blondynki, jaką sobie wyobrażałem, czytając lalkę Bolesława Prusa. Trafiliśmy na jakąś parkę zakochanych, stwierdziła owa blond lalka. Nawet wysprzątali domek. Kurzawa i jego koledzy stali nade mną. Patrzyli spode łba. No co jest, misiu? Kurzawa trącił mnie czubkiem buta. Żyjesz momentami, czy też nie? Momentami, warknąłem, potrząsając lekko zamroczoną głową. Koledzy Kurzawy ryknęli śmiechem. Gość spalił ci dobry tekst, szydził kolega Kurzawy. Zamknijcie tę babę, rozkazał Kurzawa. Barbara sama zamilkła bez interwencji dresiarzy. W tym czasie próbowałem podnieść się na nogi. Spoko, kolo, Kurzawa kopnął mnie w brzuch. Zwinąłem się w kłębek. Kopnięcie bolało straszliwie. Co tu robicie? Kurzawa zwrócił się do Barbary. Muzeum, odpowiedziała. Towarzystwo znów pokładało się ze śmiechu. To widać po madame, Kurzawa żartował sobie z Barbary. My tu przyjechaliśmy na wypoczynek, więc muzeum sobie poczeka. Jakim prawem? Zapytała Barbara.
Co roku tu przyjeżdżamy. Mamy nawet klucze od bramki i od drzwi. Szef dresiarzy pokazał pęk kluczy. No to w tym roku musicie obejść się smakiem. Barbara próbowała być stanowcza. Sorry, paniusiu, ale w takim razie musicie nam zapewnić nocleg, bo my z dziewczynami nie będziemy tłuc się po nocy po jakichś wertepach. Kurzawa drwił sobie z Barbary. Sorry, wodzu, Jola majestatycznie zeszła ze schodów. Musicie jednak zabrać swoje damy do towarzystwa i udać się do innego hoteliku. Tu chwilowo brak miejsc. Jeśli to do was nie dociera, to wezwiemy policję. Początkowo dresiarze nie zrozumieli treści słów Joli. Byli jak jeden zapatrzeni tam, gdzie w połowie długości ud Joli kończyła się jej koszulka nocna. E, nie śpijcie, Ruda szturchnęła jednego z chłopców. Kurzawa nie mógł oderwać oczu od Joli. Wreszcie popatrzył na mnie. Powoli wstawałem, opierając się o ścianę. Czułem się doskonale i szczerze przyznam, że miałem wielką ochotę na spranie Kurzawy. Wykorzystałem jego dyskusję z dziewczynami na to, aby zebrać się w sobie. Teraz, udając jeszcze słabego, patrzyłem, co z tego wszystkiego wyniknie. Bierzemy laskę i jedziemy, zdecydował Kurzawa, wyciągając ręce po Jolę. Kurzawa! Krzyknęła lalka. Pożałujesz! Tonik, Kurzawa zwrócił się do rosłego blondyna o ponurym wyrazie twarzy. Chciałeś, żeby lalka chodziła z tobą. Stawiasz pół litra i jest twoja. Kurzawa chwycił Jolę za nadgarstki i przyciągnął do siebie. Chodź, laska, mruczał zadowolony. Zostaw tych muzealników. Ze mną poczujesz smak prawdziwego mężczyzny. Jola zaczęła się szarpać. W tym momencie kopnąłem Kurzawę od tyłu w kolano. Jego noga automatycznie ugięła się. Pięścią uderzyłem go w okolice nerek. Wiedziałem, że Kurzawa, wychowany zapewne na stadionowych bijatykach, nie uznaje żadnych zasad uczciwej walki. Stosowałem więc jego metody. Kurzawa był jednak twardy jak stal. Odwrócił się do mnie, wypuścił Jolę i z kieszeni wyszarpnął składany nóż, tak zwanego motylka. Jola złapała Barbarę i pociągnęła ją w górę schodów. Kurzawa trzymał nóż w prawej dłoni ostrzem do góry. Jego kciuk spoczywał na szerokiej rękojeści. Po tym jak trzymał broń, mogłem spodziewać się pchnięcia z dołu do góry. Mogło ono być bardzo groźne, gdyż oznaczało atak na jamę brzuszną i rozoranie skóry aż po żebra. Rozstawiłem szeroko ręce, aby Kurzawa myślał, że spodziewam się ciosu z boku. Ciachaj go! Koledzy zagrzewali Kurzawę do walki. Zauważyłem, jak Kurzawa powoli przenosi ciężar ciała na lewą nogę, szykując prawą do kroku w przód. Oznaczało to szybkie nadejście ataku. Rzeczywiście, nagle pchnął nożem. Odskoczyłem. Prawą ręką chwyciłem go za uzbrojoną dłoń od spodu, zaś lewą mocno uderzyłem z góry w staw łokciowy. Kurzawa zdziwił się, gdyż jego własny nóż przeleciał mu koło ucha. Tę chwilę wykorzystałem, uderzając go w splot słoneczny i stopą w podbrzusze. Koledzy Kurzawy wyjęli skrywane dotąd w rękawach krótkie kije bejsbolowe.
Stop! Rozległ się krzyk z góry. W ciszy, jaka zapanowała w korytarzu, usłyszeliśmy charakterystyczny dźwięk przeładowywanej broni. Dresiarze przerażeni spojrzeli do góry. Uczyniłem to samo i natychmiast odwróciłem wzrok w stronę napastników. Bałem się najgorszego. Na szczycie schodów przy balustradzie stał Gustlik. Celował w dół z karabinu maszynowego znalezionego w piwnicy. Był to niemiecki M G czterdzieści dwa, najlepsza tego typu broń drugiej wojny światowej o diabelskiej szybkostrzelności, do dziś używana przez armię NATO. Z komory zamkowej luźno zwisał metrowej długości pas z amunicją. Nóżki karabinu oparł Gustlik o poręcz. Był skupiony. Jeśli strzeliłby, jadka w korytarzu byłaby straszliwa. Cofałem się z linii ognia. Dresiarze jednak po chwili strachu otrzeźwieli i uciekli do jadalni. Przy drzwiach zostały ich dziewczyny, które z piskiem wybiegły na dwór. Tylko spokojnie, krzyczałem do Gustlika. Gdzie jest Maciek? Jestem spokojny, usłyszałem odpowiedź. Gustlik schodził po schodach. W jego silnych dłoniach jedenastokilogramowy karabin spoczywał jak maleńkie dziecko. Taśmę amunicyjną harcerz przewiesił sobie przez ramię. Jedną dłoń trzymał w okolicy spustu, a drugą ściskał dwie nóżki złożone w bok od lufy. Cwaniak wiedział, że gdyby strzelił i trzymał broń inaczej, poparzyłby sobie ręce. Gdzie Maciek? Powtórzyłem pytanie. Zobaczy pan, rzucił. W tym czasie w jadalni zapanował straszliwy tumult. Po chwili wyszedł stamtąd Kurzawa. Jego ręce sterczały pionowo do góry w geście poddania się. Za nim defilowali jego koledzy. Cała czwórka po kolei kładła się w korytarzu na podłodze. Na końcu wyłonił się Maciek ze szmajserem. Byłem przerażony. Spokojni harcerze zmienili się w żołnierzy. Miałem obawy, że nagle zaczną strzelać. Poza tym w świetle prawa byli nielegalnymi posiadaczami broni. Policja mogłaby ich aresztować bez żadnej dyskusji. Gdy tak stałem, Gustlik ustawił się tak, aby wszystkich dresiarzy mieć na muszce, a Maciek zaczął ich przeszukiwać. Zabrał im wszystkie kije, noże i kastety. Jeden miał pieprz w aerozolu, a Kurzawa nawet pistolet gazowy. Bardzo szybko pod ścianą utworzyła się niewielka gromadka stadionowego arsenału. Na koniec Maciek podał mi ich legitymacje szkolne, dowody osobiste i prawa jazdy. Patrzył na mnie wyczekująco. Puścimy was, odezwałem się do dresiarzy. Wcześniej spiszemy wasze dane, zatrzymamy waszą broń, a wy wyjedziecie stąd. Zgoda? Maciek lekko kopnął Kurzawę w podeszwę buta. Kurzawa natychmiast potakująco poruszył głową, przy okazji wycierając twarzą kawałek podłogi. Z kieszeni spodni wyjąłem notes i zapisałem sobie imiona, nazwiska, adresy i numery dokumentów dresiarzy. Rzuciłem dokumenty na próg. Teraz znikać, warknąłem. Gustlik wszedł na schody, a Maciek stanął obok mnie, celując w drzwi. Kurzawa i jego koledzy wstali niepewnie i wychodzili z naszego muzeum.
To jeszcze nie koniec, wychodząc krzyknął Kurzawa. Nie będziesz tu groził, łobuzie, z ulicy dobiegł nas krzyk sołtysa Walędziaka. Maciek natychmiast schował za siebie pistolet maszynowy. Gustlik ukrył się na górze. Do korytarza wszedł Walędziak, prowadząc ze sobą jeszcze pięciu chłopów. Znowu przyjechali, narzekał. Zebrałem sąsiadów i przybiegliśmy na pomoc, jak tylko dowiedziałem się, że te łachudry tu są. Widzę, że pan sobie z nimi dał radę. Na razie tak, odpowiedziałem. Co roku tylko kłopoty z nimi, mówił sołtys. Przyjeżdżają i łobuzują. Najpierw to zatrzymywali się tylko na polu namiotowym. Potem turystom ginęły rzeczy, były burdy. Wszyscy się ich bali. Rok temu zajęli cały ten budynek i ściągnęli ze sobą większą bandę. Miejmy nadzieję, że już nie wrócą, rzekłem, starając się zapędzić chłopów do wyjścia. Po krótkiej wymianie zdań rolnicy poszli spać. Maciek, Gustlik, do mnie, ryknąłem, zamykając drzwi. Siedziałem za biurkiem. Na blacie leżały pistolet i karabin maszynowy. Harcerze stali na baczność, patrząc gdzieś ponad moją głową. Przyznam, że nakrzyczałem na nich zdrowo. Chcecie iść do więzienia? Nie mogłem uspokoić się. Chcecie ludzi pozabijać? Co z tego, że nas zaatakowali? To nie oznacza, że przez ich głupotę wy musicie mieć kłopoty z policją. Po chwili uspokoiłem się. Dlaczego wzięliście broń z piwnicy? Spytałem. Chcieliśmy ją lepiej obejrzeć, wyjaśnił Maciek. Karabiny są w dobrym stanie, ale nie można z nich strzelać. Mają spiłowane iglice, przewiercone zamki, a w łuskach ktoś zrobił dziury i wysypał proch. Odetchnąłem głęboko, a jednak harcerze byli rozsądnymi chłopakami.